Siema, z tej strony znowu Słoik i dzisiaj zagramy sobie w Borderlands dwa z doktorem Gazetonem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No to co, bez zbędnego gadania, lecimy. Mm.
Czy ja mam w takim wypadku dwie tarcze w eku? Mam. Drop. Bierz.
Mm. Tu wyrzuciłeś. Tak. Widzę jakieś lepsze. dziewięćdziesiąt osiem.
A jest już otwarte. <laughs>
Przynajmniej tyle.
Hey, these freckles suck.
Dobra.
How's your day been, buddy?
Wiesz co, Borderlands to nie jest łatwa gra, szczerze ci powiem.
Hey, you think you'll freeze to death out there?
Czy jest fajne na pewno.
Taka rozpierducha mała.
Bandits will get you first. My day?
Chodź tam, bo tam potem będzie fajny questik, co nie?
Just bought a pony made of diamonds.
W tamtym miejscu.
<laughs> Yeah, because I'm rich. So, you know, that's cool. Okay, bye.
Uwielbiam tego jego teksty.
Jak bardzo laguje, czy nie bardzo?
Nie, nie lagujesz tak bardzo. Tylko ja mam... Nie, nie mam w ogóle obrażeń i mam... Dobra, czwóreczka. Już?
U góry jeden.
Może jakaś amunicja dla mnie będzie.
Wiesz co, ja staram się jak najwięcej zdejmować. To masz amunicję na dole.
Of course, I forgot.
I pieniądze.
O.
The safe house power box stopped working after Claptrap attempted to integrate with it.
Powinno być.
Ah, what a kidder! Just get a new fuse for the elevator and ignore what he said about that power box.
Chodź. Tutaj będziemy mogli wybrać, czy chcemy snajperkę, czy shotguna, co nie?
Wiesz co... O, ja chcę snajperkę.
Dobra. Dobra, mam trzydzieści trzy naboje. Ale ja lubię ten pistolecik.
Jeden dostał headshota. Ajajaj, dostałem na ryj z granatu.
Ale dostałem teraz.
Ty, młody.
Matko, ja mam tak chusteczkowe bronie, że nawet czuję się, jakbym naprawdę nic nie robił.
There's a fuse on the other side of that electric fence.
Wiesz co? To może ci się tak wydawać.
Znaczy nie, bo on ma tak wielki rozrost, że prawo, lewo, a do pistolecika mi się... Wiesz.
Yy, że gdzie?
Just plug that fuse in the
Bo pick-up, co nie? Taki niebieski, poświetlało się.
A. <laughs>
Ty, idą do nas.
Okej, yy, w kiblu miałem kolega przyszedł.
Koledzy. Dobra. Mam lepszą broń troszeczkę. Makacza. Podoba ci się? Kończymy się amunicja do maszynówki. Sami trzy naboje. Czy dwa, nie, wróć dwanaście.
Odciąga, o kurwa. Oj, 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 oj.
Nie ma żadnego spokoju, co nie?
Nie, właśnie nie ma.
Chodzi mi u mnie, co nie? Nie ma, nie mają chwili.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra.
Okej.
Udało się.
Weź sobie chwilkę, zaczekaj, sorki. Znowu trzeba ciasto upić.
Przeładować. Rewolwer.
Co robić?
jedenaście.
Oj.
To może coś ciekawego będzie.
To jest amunicja do snajperki, dobra.
Dobra, jestem. Przepraszam, że teraz będę miał chwilkę. Włączyłem na chwilę nagrywanie, żeby trochę miejsca odciążyć.
Mało miejsca masz? Bardzo mało.
sto dwadzieścia siedem.
No to dużo.
Ale lepiej mieć o te kilkanaście giga więcej, kiedy poszedłem na Z W.
No w sumie.
Got the elevator working, have you? Great. Now simply ascend to the safe house and buy a shield. This used to be a sizable hub for the Resistance until everyone heard the Hyperion army approaching and fled to Sanctuary.
Ty, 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 ty. To to takie troszkę amunicji tu jest.
No, ja mam teraz cały czas problemy z ammo. Zastanawiam się, czy nie wziąć sobie drugiej snajperki.
Snajperki.
No, na tą chwilę. Kiedy jeszcze nie ewolu-, nie zwiększyłem sobie ilości max ammo.
Um,
Boże, usłyszałam, mam problem <laughs> z mamą, nie wiem, czy nie wziąć.
Drugiej. No też tak właśnie.
to sprzedać, to też.
Tak?
To mi nie wpłynie.
No właśnie mi ptaki wylatują ze skał. Fajnie, nie?
Co?
Aaaa!
Masno.
czterdzieści.
Chodzi o to, że w tym zadaniu, żebyś kupił pierwszą tarczę, tą, która jest item of day.
Boże, gość się moimi ścianami podniecał. Ciągle poka ściany.
Damian?
Nie, tak.
Nie?
Well done! Now, if you could return to Liarsburg, we could see about getting you off this frigid glacier.
A tobie się też zaliczają te zadania, czy...
Razem nam się zaliczają.
Patryk. Damian nie ścianami.
Cześć.
O ty dziadu.
Kurde, utknąłem w teksturach.
Ty lutu nie zbierasz.
A ty wiesz, że ty zbierzesz loot, to go też dostaję?
Ty serio?
Że to jest na zasadzie, jeżeli ty zużywasz amunicję i masz maksymalną ilość amunicji do na przykład maszynówki, to ty jej nie dostajesz, tylko ja.
No. O Jezus Maria, nie zabiję się jak tak skoczę? Nie zabiłem się.
To jest... Chyba to nie ma full damage.
Wiesz co? Ciekawe by to było. Dodając jeszcze takiego fall damage'a.
E, mam... Nie mam tarczy.
Okej. Idzie jeden.
Ci biegnie.
Widzę, widzę od boku.
O, jest amunicja, biorę.
Wziąłem tego za skrzynką.
We've hijacked the train that runs through the dust.
Wiesz co, szczerze ci powiem, jeśli chodzi o połączenie, to połączenie tanka razem ze snajperem to jest dobre połączenie.
If all goes well, we should get to Sanctuary in a day's time. Hyperion hasn't diverted any troops from New Haven to pursue us, and a sandstorm has devoured their nearest frontier.
No to będzie dobre połączenie. Znaczy, Assassin ma jeszcze taką fajną umiejętność potem, że na piątym poziomie jesteś na chwilę niewidzialny i pierwszy strzał, jaki zadasz, zada dwa razy większe obrażenia, czegoś tak. Bo ma sto procent szansy na kryta.
You've discovered one of Helena Pierce's audio logs.
Ho, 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 ho. To ja to chcieć i to bardzo.
She is a lieutenant in the Crimson Raiders, the anti-Hyperion resistance.
I to się skaluje z headshotem.
Would you like to do battle with a midget riding
Czyli dwa razy większy damage po prostu.
The answer is yes. Please proceed to the southern shelf and defeat Midgemong for me.
Dobra, lecimy dalej.
The answer is no, you are sacked.
Czekaj, bo tu jest coś ciekawego, jakieś skrzy... A mogę to amunicję kupić? To czekaj, sobie kupię do tego, do snajperki. Dobra.
Zobaczę w ogóle, jakie są postacie, znaczy bronie. To jest ammo shop. A gdzie jest weapon shop?
Mm. Chciałbym wiedzieć, ale nie wiem.
Chyba znalazłem.
Masz?
Tak, jest gun shop.
M- może, może bym lepszą snajperkę kupił.
Nie ma tu snajperek, to są tylko pistolety na tym poziomie.
Fuck.
Nie stać mnie.
Chcesz lepszy pistolet?
Ten day, in item of day, co nie weź, jakbyś mógł.
Mam taki.
Daj, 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 daj.
Czekaj, jak się wyrzucało? Drop, masz. Ja sobie dam maszynówkę.
Drop. Nie inspect, tylko equip. Select. Tu, dziękuję.
To mizę, dobra, dobra, jest git. Okej. No jak się sprawdzało misję? Dobra.
Pod tabem, co nie masz, tak, masz taki kwadracik czy rąbek.
Mm, I teraz które robimy?
Weź na to, jest Bad Hair Day.
Bad Hair Day, okej.
Do you see my hat? It is the hat of a gentleman.
Ty, faktycznie, shotgun albo snajperka.
Yet it's missing something, some je ne sais quoi. I think some bullymong fur might do the trick if you could bring me some. To harvest bullymong fur, you'll need to rip it from their hides with your bare hands. Just weaken a bullymong with gunfire, then finish him off with fisticuffs.
Tak sobie patrzę na to. To mi niewiele mówi, gdzie mamy iść.
Jeszcze co czy to trzeba iść, widzisz ten łuk? To tam, gdzie jest ten łuk. Tylko nie wejść do wody.
Bo?
Spróbuj.
Faktycznie. Faktycznie lepiej nie.
Gościu brzmi, jakby miał sraczkę, to nie?
Uwaga, na horyzoncie.
Widzę, widzę. To są drugie poziomy.
Lovely, he's weak.
O nie, to są projekty, ale dużo to bije.
I apologize, I wasn't clear enough. You see, you'll need to kill the bullymong with a melee attack in order to harvest its fur.
A!
Sure, you could try to steal the fur from a bullymong's dead body, but where's the fun in that?
Trzeba dobyć ich z łapy, co nie?
Blatantly unreasonable requests.
Obiłem ci jednego.
Ho!
Teraz pierwszy.
A stunning riposte. Now, that sample will do admirably. Find me a few more, if you please.
Drugi.
Reloada mam.
Drugi.
Ooh, are you collecting bullymong fur? I love that stuff. It's soft, warm, and really good at absorbing robot tears. Once you're done collecting all the fur, why don't you bring it to me instead of Hammerlock?
Well, I overheard Claptrap asking you for the bullymong fur you're collecting, as I fear he would do something irredeemably stupid with it, like make a mohawk out of it or something.
<laughs> On stalakt wziął, czy mi się wydaje? Czy stalagmit?
<laughs>
Dobiłem.
So, Hammerlock wants to give you a sniper rifle.
No i zajebiście. Mhm.
I laugh at his offer. Ha! If you bring me the fur, I'll give you a badass shotgun I found in the hands of a dead vault hunter. It's really fresh. You can still smell the sadness on it.
Czekaj, co teraz? Masz mało życia, widzę.
Spokojnie, za chwilę zniszcz. Tutaj może będzie apteczka. Nie, tu nie ma apteczki. Tego, tego gościa obić.
Lovely, he's weak. Now, wonderful, you've got all the fur I need.
Dobra, mamy cztery.
Teraz dupsek.
Bring it to me and my sniper rifle shall be yours.
Screw that noise. Bring me the fur, and I'll give you a shotgun.
Ale po co jest klap temu robocikowi, nie naszemu kochanemu
Ich kłaki.
te woski? Dokładnie.
Właśnie nie wiem, co on chce, chce kurna kożuch jakiś zrobić.
Rozumiem Hammerlocka, ale ty, ty, ty zdecyduj, komu chcesz dać. Oni nas gonią.
O Jezu.
Leży. Amunicja mi się kończyła w pistoleciku. Bardzo fajny.
Mocny mówisz?
Mhm.
Ale że ze skinem.
Nie, to, to takie zwykle. Skinów w tej grze nie ma. Tutaj są po prostu szalone bronie. Uwierz mi.
No ale przynajmniej ładnie wygląda.
No. Co mamy? O, pistolet. Pokaż mi go. Fajny.
A nie, z czym do ludzi?
Leżę, podnieś mnie.
O kurna.
Kiedy, kiedy leżę, jestem nieśmiertelny, więc możesz się za mną chować. Matko, nie mogę nic.
Przejść w inną pozycję. O kurna.
No mówię ci, teraz wszyscy będą wchodzić, co nie? Second win. Po ile to bije? Po stówie?
Mm, że ten pistolecik, co zdobyłeś?
Tak, on po stówie bije.
A ma dużo amunicji, czy jakoś tak mniej?
Ale i- ma normalnie amunicję jak pistolet, tylko każdy strzał zżera- zżera dwa pociski.
I was gonna call it Piss for Brains in honor of you, but that just feels sure.
Tu masz życie? Chyba.
Maybe
No, to jest życie.
Nah, that's even worse.
Chodź, chodź na górę. Albo ja odbiorę już tego, tą snajperę, co nie? Ty idź za robocikiem.
Gdzie robocik poszedł? Z tej strony mój do was Swig i dzięki za oglądanie. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw subskrypcję, lajka oraz dzwoneczek, żebyś nie przegapił następnych odcinków. Zapraszam także do zobaczenia kanału Doktora Gazety i jego perspektywy, z której on grał.